I Tudzież dobrze pojechał Kubera, założy tam Chrisa Holdera, próbował się tam przycisnąć Oli Berntson, ale Mateusz Tudzież w kasku czerwonym wyjeżdża teraz na prowadzenie w swoim debiucie w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim. Szeroko, odważnie jedzie Tudzież, ale to chyba nie jest najlepsza ścieżka. Widać to po Kuberze, który teraz przy krawężniku osiąga lepszą prędkość. Kaprysy pogody nie przeszkadzają Mateuszowi Tudzieżowi, żeby jechał po status niepokonanego w tym sezonie w P G E Ekstralidze. On na drugim miejscu przywiezie dwójkę z bonusem. Pierwszy będzie Dominik Kubera. Jeden punkt dla Oliwiera Berntzona. Tudzież wygrywa ten wyścig.
Jedzie na dwóch pierwszych miejscach dwóch zawodników For Nature Solutions, Apatora Toruń, Lambert pierwszy, za nim Patryk Dudek trzeci, Jaimon Lidsey zamyka stawkę, Damian Ratajczak. Tak ułożył się ten wyścig mniej więcej na, w drugiej części pierwszego okrążenia. Lambert daleko z przodu, Patryk Dudek pewnie po dwa punkty z bonusem, Jaimon Lidsey znowu po punkty, ale w trzech pierwszych seriach był w ogóle niepokonany, a w trzech kolejnych dwa, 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 jeden i teraz także jedynka za plecami gospodarzy.
Milczy, a oto, proszę Państwa, back to the game! G K M walczy o play-offy, a Norbi ustrzelił siedemnastkę, siedemnaście punktów. To jest występ imienia Nickiego Pedersena. Chapeau bas!
Pierwszy jednak jedzie Jarosław Hampel, a więc chce swój jubileusz, dwusetny bieg w motorze uczcić godnie trójką. On pewnie na prowadzeniu rozpoczyna drugie okrążenie. Z przodu mocno Jarosław Hampel, drugi będzie Kuba Krawczyk.
Świetnie to spotkanie się ułożyło dla mnie i dla całej drużyny. Sam się nie spodziewałem, bo tak naprawdę za wiele nie, nie zmieniam w swoim przygotowaniu, w, swoich, w swoim sprzęcie. Po prostu gdzieś stopniowo rozwijam się z teamem, pracujemy i to tak wyszło dzisiaj.